Objętość stożka o wysokości osiem i średnicy podstawy dwanaście jest równa. I mamy wybrać jedną z poniższych odpowiedzi. Narysujmy rysunek poglądowy stożka. I jeszcze podstawę. To były tworzące, teraz podstawa i wysokość. Wysokość innym troszkę kolorem. I wysokość tego stożka pod kątem prostym. I tu jest promień R, a tu jest H, wysokość stożka. Mamy obliczyć objętość z tego stożka o wysokości osiem, czyli dane możemy sobie zapisać. Dane mamy wysokość osiem, czyli H równa się osiem i średnica, a średnica to jest całość, czyli dwa promienie. Zatem dwa R jest równe dwanaście. A szukane mamy obliczyć objętość tego stożka. Objętość V. Przypomnijmy wzór na objętość, czyli znak zapytania. V jest to jedna trzecia pole podstawy razy wysokość, w tym wypadku H. Zatem pole podstawy to jest koło. Pole koła to jest pi r kwadrat. Zatem nasz wzór przybiera następującą postać. V równa się jedna trzecia pi r kwadrat razy H. Czy R mamy? Za chwilę będziemy mieć. Podzielimy przez dwa. Czy H mamy? Tak. Zatem V ostatecznie będzie równe jedna trzecia pi r do kwadratu i razy H. I podstawimy te wszystkie dane. R, oczywiście tutaj sobie obliczymy to R. Zatem R to się równa, dzielimy przez dwa, jak dwa R jest dwanaście, to R jest sześć. I podstawiamy. V jest równe jedna trzecia pi razy, już za R podstawiamy sześć, sześć razy sześć, czyli sześć do kwadratu, razy H, osiem. Zatem nasze V, objętość, to się równa jedna trzecia pi razy sześć razy sześć, trzydzieści sześć razy osiem. Skrócimy trzy i trzydzieści sześć przez trzy, czyli trzy na trzy, jeden, trzydzieści sześć na trzy to jest dwanaście. Zatem V to się równa dwanaście razy osiem to jest osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć i pi. dziewięćdziesiąt sześć pi. dwanaście razy osiem to jest osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć i pi. To jest nasza odpowiedź. Objętość naszego stożka wynosi dziewięćdziesiąt sześć pi. Szukamy prawidłowej odpowiedzi B.